PlayStation pięć Pro sprzedaje się nieco lepiej niż poprzednia generacja, czyli P S cztery Pro, i informację podał Hiroki Totoki, czyli dyrektor finansowy w Sony, i wszyscy dobrze wiemy, że konsola raczej nie sprzedaje się jakoś niesamowicie dobrze. Nie jest to oczywiście żadną niespodzianką również dla Sony, które nie miało też nie wiadomo jak wygórowanych oczekiwań co do tego sprzętu, natomiast pojawiają się już pierwsze promocje na P S pięć Pro i za chwilę powiem wam dokładnie, o co chodzi. Oprócz tego porozmawiamy sobie o Xboxie, który opracowuje swojego handhelda. Phil Spencer wypowiedział się też na kilka istotnych tematów, które też sobie dziś poruszymy, o konkretnych informacjach na temat Stellar Blade na P C oraz kolejnej grze twórców The Invincible. Subskrybujcie kanał oraz wbijajcie naszego Instagrama, na którym codziennie pojawiają się newsy w szybkiej formie. Tak jak mówiłem, pojawiają się już promocje na PlayStation pięć Pro, a jedną z nich, która została zauważona, była ta w brytyjskiej sieci sklepów Argos i sprzęt był tam przeceniony o jakieś czterdzieści funtów, czyli ponad dwieście złotych. Biorąc pod uwagę, że sprzęt kosztuje trzy tysiące pięćset złotych, to nie jest to wcale taka mała promocja i jest to o tyle ciekawe, że jesteśmy dopiero tydzień po premierze Pro, a tutaj już pojawiają się takie promocje. Co prawda dochodzą do nas informacje, że skalperzy mają problem ze sprzedawaniem konsol, czyli oznacza to, że Sony ma jakieś zaopatrzenie swojej konsoli i tym razem nie pomylili się w obliczeniach. No i pytanie, o co może chodzić z tą promocją? Czy konsola nie sprzedaje się na sklepie, czy może chcą wyprzedzić konkurencję, oferując taką oto promocję i nabijając sobie statystyki? No trudno w tym momencie powiedzieć, ale mówiąc szczerze, wygląda to dość podejrzanie, no bo tak jak mówię, jest zaledwie tydzień po premierze P S pięć Pro, a ona jest już na takiej, prawdę mówiąc, niemałej promocji. Podejrzewam, że kilka osób już sobie z tej promocji skorzystało, ale cóż, nadal uważam, że nawet po tej promocji nie warto P S pięć Pro kupować. Natomiast pojawia się problem z dostępem napędów, a dla tych, co nie wiedzą, no to P S pięć Pro napędu nie posiada, no i trzeba sobie go dokupić. Dlatego też pojawia się tutaj problem, no bo Sony widocznie nie przygotowało się do takiego scenariusza, że ktoś będzie chciał sobie dokupić napęd. Stwierdzili, że wszyscy będą chcieli kupować gry w digitalu za jakieś chore pieniądze, co w ogóle się nie opłaca, umówmy się szczerze. No i wiecie, gdzieś tam można zasłyszeć teorię, że Sony być może specjalnie nie zwraca uwagi na te napędy, aby wymusić na graczach kupowanie gier w PlayStation Store, które dostępne są tam w naprawdę wysokich cenach. Dajcie znać, czy P S pięć Pro kupiliście, czy gracie, no i przede wszystkim jak wrażenia. Phil Spencer udzielił ostatnio ciekawego wywiadu dla Stevena Totilo, w którym poruszył między innymi wątek wycinania zawartości z gier i publikowania ich później jako D L C. Phil Spencer uważa, że dodatki do gier to świetne rozwiązanie, ale szkoda, żeby były one jakkolwiek wymuszane tylko po to, aby zarobić trochę więcej pieniędzy. No i przede wszystkim nie warto robić tak, że wycina się jakąś bazową zawartość z gry i później udostępnia się w formie D L C K, no bo to wygląda od razu bardzo sztucznie, bo ludzie często oczekują od dodatków czegoś więcej, jakiejś osobnej opowieści, do której twórcy się po prostu przyłożyli i nad którą widać, że pracowali lata po premierze gry i wzięli też pod uwagę ewentualne błędy, które występowały w podstawowej wersji. Tak jak było to na przykład z Cyberpunkiem oraz Widmem Wolności, które okazało się naprawdę świetnym dodatkiem i zostało udostępnione po tym, jak Redzi poradzili sobie z łataniem Cyberpunka. Phil Spencer wypowiedział się także o opóźnieniu Avowed, które jak wiemy w tym momencie planowane jest na osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i jest to naprawdę gorący okres, biorąc pod uwagę premiery, bo zaraz obok znajduje się Kingdom Come Deliverance dwa, który wychodzi jedenastego lutego oraz Assassin's Creed Shadows, który wychodzi czternastego lutego. Poprzednio Avowed było zaplanowane na jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego Roku, czyli bardzo możliwe, że w Avowed byśmy teraz grali, no ale właśnie gracze zastanawiają się, dlaczego tytuł został opóźniony, co było konkretnym powodem, no bo od razu pojawiły się spekulacje na temat tego, że gra jest w kiepskim stanie technicznym, no i trudno się dziwić, zawsze taka teoria wysuwa się na pierwszy plan. No i jak było w tym przypadku, Phil Spencer powiedział, że gra nie miała problemów technicznych, nie było w zasadzie o tym mowy, stwierdził, że to natłok premier zmusił ich do przesunięcia gry, bo wyszedł dodatek do Diablo cztery, później wyszło Black Ops sześć, a następnie dziewiątego grudnia wychodzi Indiana Jones. No i jak widzicie, wszystkie gry, które tutaj wymieniłem, no to tytuły od Microsoftu i już zupełnie nie obchodzi ich to, że w tym samym miesiącu, bo w lutym wychodzą dwie naprawdę duże gry i nie wiem, jak oni zapatrują się na sprzedaż Avowed, tym bardziej, że gra będzie dostępna w Game Passie. No szczerze mówiąc, jakoś tego nie widzę, no bo biorąc pod uwagę to, jaki hype jest na te wszystkie gry, no to na pewno Avowed jest na samym końcu, zaraz za Shadowsem czy Kingdom Come'em. No i jeżeli chodzi przynajmniej o ten luty, no to wydaje mi się, że ludzie nie będą chcieli kupować Avowed, zwyczajnie dlatego, że po pierwsze mogą nie mieć czasu i pieniędzy na wydawanie na kolejną, trzecią już grę, no po drugie tytuł będzie dostępny w Game Passie, więc no kto będzie chciał płacić pełną cenę. Phil Spencer w wywiadzie dla Bloomberga poruszył również temat handheldu od Xboxa, który jak widać jest w planach. No i jest to bardzo ciekawe, bo na rynku mamy już chociażby Steam Decka, który wypada naprawdę solidnie, mamy R O G Ally oraz mamy konsolę Nintendo Switch, której to dwójka jest w planach oraz ma oferować chociażby wsteczną kompatybilność, ale skupiając się tylko i wyłącznie na takich pecetowych, że tak powiem, handheldach, no to i tak konkurencja jest spora w postaci Steam Decka, czy właśnie wcześniej wspomnianego R O G Ally. Phil Spencer przyznał, że pracują w tym momencie nad prototypem przenośnej konsoli lub peceta. Nie wiadomo jeszcze, jakie funkcje będzie oferować urządzenie, no bo będą musieli wprowadzić coś unikalnego, żeby jakkolwiek wyróżnić się na rynku. Phil Spencer w tym momencie analizuje rynek i wyciąga z tego wszystkiego kolejne wnioski, aby później wdrożyć to do handhelda. Więc raczej nie spodziewajmy się szybkiej premiery, być może nastąpi to za kilka lat. Myślę, że nasz zespół może stworzyć coś naprawdę innowacyjnego, ale na razie skupiamy się na tym, by być dobrze poinformowanymi poprzez zdobywanie doświadczenia i śledzenie wydarzeń. Microsoft w tym momencie opracowuje kilka innych projektów, między innymi mają skupiać się na stronie internetowej, dzięki której będzie można pobierać gry lub aplikacje i ma być to odpowiedzią w stronę App Store'a czy Google Play'a, ale cóż, wizja tego handhelda nadal pozostaje tajemnicą, no i pewnie pozostanie tak przez następne kilka lat. Tajemnicą nie jest jednak to, że Stellar Blade zmierza na pecety, no i stanie się to już niedługo. Gra spotkała się w tym roku z naprawdę dobrym przyjęciem, zadebiutowała na konsolach PlayStation pięć oraz okazała się jedną z najlepiej ocenianych gier tego roku. Okazuje się, że już w dwa tysiące dwudziestym piątym dostaniemy Stellar Blade na pecety i nie znamy w tym momencie dokładnej daty premiery, ale twórcy zaznaczają, że biorąc pod uwagę sprzedaż Black Myth Wukong na pecetach, spodziewają się, że sprzedaż gry na P C przewyższy tą na konsolach, no i może coś w tym jest, no bo prawdę mówiąc zagrałbym w Stellar Blade na P C-cie. Pytanie, ile gra będzie kosztować. Za sześć dni, bo dwudziestego listopada ukaże się D L C do Stellar Blade'a, które będzie crossoverem z Nier Automatą oraz w grze pojawi się tryb fotograficzny. Koreańskie studio Shift Up odpowiedzialne za Stellar Blade pracuje w tym momencie nad kolejną grą, która ma być czymś w stylu Genshin Impact i gra ma ukazać się na P C-tach, konsolach oraz urządzeniach mobilnych po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. No i ja akurat targetem takich gier zupełnie nie jestem, dajcie znać, co myślicie, ale zdecydowanie bardziej czekam na Stellar Blade na P C, bo chyba tę grę faktycznie sprawdzę.
The Invincible to gra z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oparta na twórczości Stanisława Lema, która nie przyjęła się jakoś super. Gra co prawda zbierała dobre oceny, ale jej sprzedaż nie była zadowalająca. W pierwszym tygodniu od premiery gra przyniosła około trzy i dwa miliona złotych przychodów brutto, a do końca maja dwa tysiące dwudziestego czwartego na wszystkich platformach The Invincible odnotowała dwanaście milionów złotych przychodów brutto. No i pytanie, czego spodziewali się tutaj twórcy, czego spodziewali się tutaj wydawcy, no bo gra mimo tego, że jest naprawdę interesująca, jest tam bardzo fajny świat, tak jest to zwyczajnie walking sim, który w dzisiejszych czasach, no umówmy się, trudno, żeby dobrze się sprzedał. Tak czy inaczej, Starward Industries planuje już kolejny tytuł i polskie studio potwierdziło, że już dwudziestego pierwszego listopada na gali Golden Joystick Award w Londynie zobaczymy ich następny projekt. Otrzymaliśmy krótki teaser, z którego możemy wywnioskować, że bardzo możliwe, że będzie to coś podobnego do The Invincible, czy tam Niezwyciężonego, ale ten projekt nie ma być już podobno walking simem, więc jest to bardzo dobra informacja, szczerze mówiąc. Film, który w tym momencie widzicie, pokazuje materiały z silnika gry i chociaż tych materiałów wcale dużo nie ma, no i trudno jest to jakkolwiek ocenić, tak no chyba wygląda to całkiem spoko, chociaż mówię, no trudno to jakkolwiek ocenić, pewnie zobaczymy więcej dwudziestego pierwszego listopada. No i szczerze mówiąc czekam na kolejne informacje, no bo tak jak mówię, w The Invincible było kilka naprawdę interesujących elementów, tylko ten model rozgrywki był nieatrakcyjny, no a skoro w następnym projekcie nie będzie już symulatora chodzenia, no to tylko i wyłącznie na plus, zobaczymy, co tam zgotują. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.